Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kody O P T I to standardowe kody, które są ustawiane przez komputer samochodu po wykryciu usterki. Ułatwiają one diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Jeśli komputer Twojego samochodu zarejestrował kod P zero siedem jeden siedem, trafiłeś na właściwy przewodnik. Czym jest kod P zero siedem jeden siedem, co go powoduje i jak się objawia? Czytaj dalej, aby poznać odpowiedzi na te i inne pytania. Co oznacza kod P zero siedem jeden siedem? Diagnostyczny kod usterki, D T C, P zero siedem jeden siedem oznacza czujnik prędkości wejściowej slash obwód turbiny A bez sygnału. Oznacza on, że jeden z komputerów samochodu wykrył problemy z czujnikiem prędkości lub jego obwodem. Czujnik prędkości wejściowej, czasami nazywany czujnikiem prędkości turbiny, śledzi prędkość wejściową skrzyni biegów. Moduł sterujący układu napędowego, P C M, lub moduł sterujący skrzyni biegów, T C M, identyfikuje prędkość wejściową skrzyni biegów w obrotach na minutę, R P M. Kod P zero siedem jeden siedem zostanie zapisany, jeśli P C M wykryje brak sygnału czujnika wejściowego przez określony czas. Obroty na minutę są przekazywane z silnika do skrzyni biegów, gdy koło reluktancyjne, często zamontowane na wale wejściowym, obraca się i przechodzi w pobliżu końcówki czujnika. Obwód jest przerwany, gdy rowki lub nacięcia przechodzą przed czujnikiem. Powoduje to powstanie wzorca elektronicznego. Kod P zero siedem jeden siedem zostanie zapisany, jeśli P C M wykryje brak sygnału czujnika wejściowego przez określony czas. Więcej informacji na temat wejść prędkości można znaleźć tutaj. Jeśli chcesz uzyskać dostęp do możliwych przyczyn P zero siedem jeden siedem, kliknij tutaj. Krótka uwaga na temat kodów serii siedemset. Kody serii siedemset, takie jak P zero siedem jeden siedem, są generalnie kodami związanymi ze skrzynią biegów zapisywanymi przez E C M lub P C M. E C M steruje tylko silnikiem, a w pojazdach z automatyczną skrzynią biegów będzie moduł sterujący skrzyni biegów, T C M, który komunikuje się z E C M. Moduł P C M, Powertrain Control Module, steruje zarówno silnikiem, jak i skrzynią biegów. Tak więc w tych artykułach odnosimy się do E C M slash P C M, gdy omawiamy główny komputer pokładowy, ale coraz więcej pojazdów ma oddzielne moduły sterujące silnikiem i skrzynią biegów, które komunikują się ze sobą za pośrednictwem magistrali C A N. W rezultacie możesz mieć E C M i T C M, ale E C M może wyświetlać kody związane z T C M, takie jak ten. Uwaga! Definicja kodu P zero siedem jeden siedem może być różna w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny P zero siedem jeden siedem? Należy pamiętać, że kod P zero siedem jeden siedem może być spowodowany kilkoma lub różnymi czynnikami w zależności od marki i modelu pojazdu. Oto najczęstsze przyczyny kodu P zero siedem jeden siedem: uszkodzony wejściowy czujnik prędkości, problem z obwodem czujnika prędkości, problem z modułem sterującym układu napędowego lub modułem sterującym skrzyni biegów. Jakie są typowe objawy błędu P zero siedem jeden siedem? W zależności od nasilenia problemu, może wystąpić jeden z poniższych objawów. Kontrolka silnika sterującego, możliwe problemy z jazdą. Jak zdiagnozować P zero siedem jeden siedem? Ze względu na różne przyczyny kodu P zero siedem jeden siedem, w internecie można znaleźć różne sposoby jego diagnozowania. Może to utrudnić zrozumienie, jak prawidłowo poradzić sobie z problemem. Aby uniknąć popełnienia kosztownych błędów, rozważ zabranie samochodu do certyfikowanego mechanika lub zapoznaj się z instrukcją obsługi pojazdu. Jak naprawić kod błędu P zero siedem jeden siedem? Istnieją różne metody usuwania kodu P zero siedem jeden siedem i nie wszystko, co przeczytasz lub obejrzysz w internecie, będzie miało zastosowanie do Twojej sytuacji. Ponieważ obecnie istnieje tak wielu producentów samochodów, większość pojazdów ma cechy i funkcje, które są unikalne dla danej marki. Niektóre komponenty są montowane w różny sposób, co może wpływać na sposób występowania niektórych problemów. Aby skorygować kod P zero siedem jeden siedem, należy określić jego dokładną przyczynę. Następnie należy określić odpowiednią naprawę nie tylko dla wyzwalacza problemu, ale także dla konkretnego roku, marki i modelu pojazdu. Chcesz uzyskać dostęp do kompleksowych informacji na temat napraw samochodowych? Rozważ skorzystanie z subskrypcji Alldata dla pojedynczego pojazdu. Alldata zapewnia dogłębną wiedzę na temat wszystkich kodów, które możesz napotkać w swoim samochodzie.